Młodszy brygadier Mariusz Bladoszewski, oficer prasowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej we Włocławku.
No to najpierw wyjaśniamy, co tutaj się stało.
W godzinach wieczornych wczorajszego dnia rozszczelnienie rurociągu Przyjaźń, wyciek ropy naftowej w miejscowości Łania. Na miejscu mamy służby ratownicze z jednostek ochrony przeciwpożarowej powiatu włocławskiego i Komendy Miejskiej Straży Pożarnej w Włocławku oraz służby P E R N, które w tym czasie działają w celu zlokalizowania i usunięcia skutków i przyczyn wycieku.
Mhm. Ile zastępów pracuje?
W tej chwili mamy zastępy Straży Pożarnej z Ochotniczych Straży Pożarnych miejscowych oraz z Komendy Miejskiej z Państwowej Straży Pożarnej we Włocławku. Są to samochody operacyjne, natomiast służby z P E R N u prowadzą działania w celu usunięcia przyczyn zdarzenia.
Co wiemy na ten moment?
Trudno nam się wypowiadać, my zabezpieczamy miejsce zdarzenia.
Mhm. Okej. Jak długo może to wszystko potrwać?
W tej chwili są prowadzone prace. Myślę, że myślę, że prace związane z usuwaniem skutków i przyczyn zdarzenia potrwają jeszcze przez kilka dni.